Jak się kłóci, no normalnie się kłóci, no. Powtarza jak papuga, nie jak kotek. A, widziałaś kiedyś kotka, który był zły? Co on robi? Patrz. No, podrap mnie po plecach. Ojeju! Mogłeś pazurki schować, mnie wbiła coś. Ale dobry kotek, normalnie. I patrzcie, jak szybko poszło, ale zawsze z kotkiem musi być pieseczek. Basiu, czy wiesz, jak piesek mówi? Wiesz, pogadajmy jak pies z pieskiem, dobra? Uwaga! Rau. Rau, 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 rau. Rau, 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 rau. No normalnie się kłóci, no ludzie. Najpierw o mleko, to teraz o kość. Uwaga! Widziałem w internecie filmik, słuchajcie, list, ktoś go nagrał, listonosza, który wszedł na podwórek, o jak tego pana, nie? I nagle ile minęło? dziesięć sekund, listonosz ucieka, a pies za nim chce go złapać za co? Rogatek, teraz patrz, Basiu, ja będę listonoszem, a ty pieskiem. Ty mnie tak przestraszysz, patrz, ja cię nie będę widział. Hał, hał, ty mnie, rozumiesz? No, idę. Ojej, zaraz, za chwileczkę! Nie zdążyłem kroka zrobić! Ale zobaczcie, zamiast mnie łapać tutaj, to ona mnie wyżej chciała dziabnąć. I jeszcze jedno, nie wiem, czy panie zauważyły, to jest najgorszy gatunek psa. Gryzie, a nie szczeka. Od razu się rzuca do nogi. Basiu, zagrałaś świetną rolę. Grunt, że umiesz udawać kogoś innego lub coś innego. Basiu, brawo ty. Brawo ona, dzięki.